Overmax Vertis YARD to ciekawa propozycja z wyższej średniej półki od polskiego producenta. Co oferuje i czy jest warta zakupu? Zapraszam do recenzji. Obudowa Yarda nie wyróżnia się niczym szczególnym. Jest wykonana z czarnego matowego plastiku, a jej rozmiary i waga są raczej typowe dla pięciocalowego smartfona. Tym, co wyróżnia ten model, jest za to dołączone do zestawu etui, które zarówno wizualnie, jak i funkcjonalnie łudząco przypomina produkt Samsunga S-View Cover. Trzeba przyznać, że jest ono bardzo praktycznym, a do tego stylowym dodatkiem. Dzięki niemu ta zupełnie przeciętna konstrukcja staje się ciekawa i warta uwagi. Warto wspomnieć, że do zestawu producent dołączył także dwie baterie i pasujące do nich klapki obudowy. YARD bazuje na pięciocalowym wyświetlaczu I P S o rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset pikseli. Obraz, który prezentuje, zasługuje na pochwałę, kolory są bardzo nasycone, a kąty widzenia niemal idealne. Ostrość obrazu również jest w zupełności wystarczająca. Telefon pracuje pod kontrolą Androida cztery cztery w czystej formie. Interfejs działa bardzo płynnie i stabilnie, przede wszystkim za sprawą solidnego ośmiordzeniowego procesora MediaTek, który drzemie pod obudową. Jest on wspierany przez grafikę Mali czterysta pięćdziesiąt M P oraz jednogigabajtową pamięć operacyjną. Wydajność słuchawki stoi na wysokim poziomie, chociaż nie bije rekordów swojej kategorii. Do codziennego użytkowania i rekreacyjnego grania w zupełności wystarczy. Podsumowując, Vertis YARD to bardzo udany model. Ma kilka niewielkich bolączek, ale patrząc na całokształt, jest solidną propozycją swojej kategorii cenowej.